Cześć wszystkim, zapraszam Was na kolejną wspólną praktykę. Zaczniemy sobie od kilku odprężających wdechów i wydechów, każdy w swoim własnym tempie. A następnie wyciągamy rękę w górę, zginamy za sobą i przyciągamy łokieć. Rozciągamy nasze ramię, głowa prosto, niepochylona. Dociągamy jak najbardziej potrafimy, ale pamiętajcie, nic na siłę. I spokojny oddech. Zmieniamy sobie rękę, teraz drugą przyciągamy. Pamiętajcie, aby ta szyja, ta głowa nie była skierowana do dołu. I chwilkę tu zostajemy. A następnie bierzemy rękę do przodu i rozciągamy ją z przodu. Pięknie. Następnie kręcimy sobie koła głową. Mogą być to całe kręgi głową lub półkola, w zależności czy boli Was tył szyi, czy czujecie na to przestrzeń i czy macie na to ochotę tak naprawdę. Nie zapominajcie również o drugiej stronie. Kręcimy najpierw jedną, później w drugą. Najlepiej taką samą ilość razy. Ale jeżeli nie liczyliście, to się nic nie stanie. Jeżeli z jednej strony pokręciliście bardziej, a z drugiej mniej. Następnie otwieramy klatkę, pochylamy się do przodu i zamykamy, wycofując miednicę do tyłu i przytulamy się. Powtarzamy to na drugą stronę. Dajemy sobie dużo miłości i zrozumienia w tej praktyce. Następnie dajemy ręce do boku, takiego kaktusa i łączymy łopatki z tyłu. Jak najbardziej je próbujemy z tyłu połączyć. Odciągamy te ręce właśnie do tyłu. Następnie łączymy ze sobą i mocno, mocno naciskamy na siebie rękami, bardzo mocno, tak żeby aż się zatrzęsły. I znowu otwieramy, próbujemy złączyć łopatki z tyłu, rozciągamy nasze plecy, a następnie znowu łączymy i mocno naciskamy swoimi dłońmi przed ramionami i znowu do tyłu łączymy łopatki I znowu łączymy ręce razem. Pięknie, jak najmocniej na siebie napierają i rozluźniamy, strzepujemy jakiekolwiek napięcie i zaczynamy krążyć, robić kręgi naszą ręką, aż za nią spojrzymy, dokąd ona tam sięga z tyłu. Więc to jest cały ruch tułowiem, a także głową. Patrzymy, co się właśnie z nią dzieje w tyle. I to samo na drugą stronę. Krążymy ręką, duże koła. Odwracamy się za nią, patrzymy, co ona z tyłu za nami robi. Czy krąży, czy się może obija. A następnie ręce do tyłu i kładziemy się na ziemi, na macie z przodu. Wyciągamy się, rozluźniamy, relaksujemy. Chwilkę tu sobie zostaniemy. A następnie unosimy się w górę, przechodzimy sobie do klęku podpartego i oczywiście standardowo będzie krowa, kot, kot na wydechu, krowa na wdechu i tak kilka razy powtórzymy w swoim własnym tempie. Pięknie. Następnie w pozycji kota zaczynamy krążyć trochę naszym tułowiem. Odpychamy się mocno od maty i robimy małe kółeczka, tak aby jeszcze bardziej rozciągnąć nasze plecy, nasze ramiona, żeby dzisiaj dać im dużo miłości i zrozumienia. Następnie unosimy jedną rękę w górę, przekładamy pod sobą i zostaniemy tu chwilkę. Możecie rękę trzymać przy głowie, za głową albo zahaczyć za udo. Sprawdźcie swój wariant, który Wam w dniu dzisiejszym odpowiada i zostańcie tam na dłuższą chwilę, pamiętając o oddechu, bo jak wiemy, lubi się skracać właśnie w różnych skrętach. I znowu relaks dla naszego ciała. Czujemy się w tej pozycji swobodnie, czujemy, że chcemy w niej być, że jest nam wygodnie, że nic nie boli. Następnie wyciągamy rękę znowu w górę, odkładamy na matę i to samo zrobimy z drugą ręką. Ręka w górę, wysoko, wyciągamy się i przekładamy pod sobą. I tak samo sprawdźcie swój wariant ręki, gdzie chcecie ją ułożyć, czy przy głowie zostawić, czy za głową, czy właśnie zahaczyć o udo jak ja. Może na tą stronę być inaczej. Tutaj zostaniecie z ręką w innej pozycji niż byliście na stronę poprzednią. I tak samo oddech, relaks. Czujemy, że chcemy być w tej pozycji, że jest nam dobrze. Następnie podnosimy się w górę, znowu wyciągamy rękę i przechodzimy sobie na palce stóp. Rozciągamy nasze stopy, odpychamy się powoli. Przechodzimy następnie do malasany. Pięknie, ustawiamy sobie nogi, zostajemy, unosimy się w górę i do dołu znowu malasana. I przechodzimy znowu do klęku podpartego. Powtórzymy to kilka razy, każdy jakby w własnym tempie. Jeżeli jest to dla Was za wolno lub za szybko, możecie to zrobić po prostu w swoim własnym rytmie. I tu znowu podnosimy się, znowu siadamy w malasanie i znowu przechodzimy do klęku podpartego. Pięknie, powolutku aktywujemy każdy mięsień w naszym ciele. Rozciągamy, wzmacniamy. Malasana i znowu w górę. I znowu do dołu. I jeszcze raz klęk podparty. Wracamy sobie do niego. I jeszcze raz powtórzymy cały proces. Malasana. Wyciągamy się w górę. Następnie do dołu. I znowu klęk podparty. I jeszcze raz malasana. Do góry, do dołu i znowu klęk podparty. Super. Następnie przechodzimy sobie do pozycji dziecka. Rozciągniemy tu nasze plecy, rozluźnijmy się. Zostańmy tu chwilę, pooddychajmy. Uspokójmy nasz oddech, jeżeli przyspieszył, i zrelaksujmy się. Następnie przechodzimy w górę, siadamy sobie, nogi dajemy pod takim kątem <laughs> i podnosimy biodra do góry i tak kilka razy. Gdybyśmy chcieli stanąć na kolanach, nasza noga jest obrócona do boku, żeby jak najbardziej otworzyć biodra i będąc w górze spinamy pośladek. Pięknie. I w górę.
i w dół. Możecie ręce również trzymać na biodrach albo w górze, jeżeli macie na to ochotę albo Wam tak wygodniej. Po prostu róbcie to, co czujecie. Róbcie, jak czujecie. Super. Następnie zmiana nogi, drugą zginamy i to samo na drugą stronę. Otwieramy nasze biodra, aktywujemy nasz pośladek i w swoim tempie możecie to też również zrobić wolniej lub szybciej, zależy. I w górę, i do dołu, i w górę, i do dołu, i znowu w górę, i w dół, i góra, i dół. Pięknie, góra jeszcze, dół, góra i dół. I jeszcze kilka razy góra, dół, góra, dół, góra, dół. I przechodzimy sobie do pozycji motyla. Rozruszamy jeszcze nasze biodra. Możecie również dać nogi w takim luźnym rozkroku i potrząsnąć nimi, żeby tutaj wszystko nam się rozluźniło, pomachać. Zobaczcie swój wariant. Ja postanowiłam złączyć ze sobą stopy i się na nich odłożyć. Tak mi było najwygodniej. Spróbujcie, zostańcie w takiej pozycji, w jakiej macie ochotę. Sprawdźcie te różne warianty i dostosujcie je do siebie. Super. Następnie przechodzimy sobie do pozycji deski. Dajemy nogę na piętę i przyciągamy do pozycji psa, a drugą nogą dociskamy właśnie tą piętę do maty. Naszą tylną taśmę rozciągamy właśnie tyły nóg, wyciągamy nogę w górę i przechodzimy do pozycji gołębia. Pięknie, równe kości z bioder, <laughs> biodrowe są na równo. Nie może być tak, że jeden pośladek jest wyżej, drugi niżej. Jeżeli tak się dzieje, to tą nogę z przodu po prostu przyciągnijcie bardziej do tej kości biodrowej, a następnie możecie zostać w górze lub na przedramionach, albo całkowicie się odłożyć, w zależności od tego, ile macie miejsca i na co macie ochotę. I tutaj również chwilę zostaniemy w takim spokojnym oddechu, w rozluźnieniu, w rozciągnięciu.
A następnie to samo powtórzymy na drugą stronę, czyli druga noga na piętę, do pozycji psa. Przyciągamy sobie tą nogą, która jest na pięcie, drugą nogę, <laughs> żeby jak najbardziej zbliżyć się do maty, rozciągnąć tyły nóg. Pięknie. Chwilkę tu zostaniemy, rozciągamy i oddychamy. Następnie noga w górę i przenosimy nogę do gołębia. Ustawcie się tak, aby było Wam wygodnie, aby nic nie przeszkadzało, nie denerwowało nas w tej pozycji, żebyśmy ciągle się nie poprawiali, bo coś nie gra. I tak samo możecie zostać na przedramionach, na całych jakby rękach, albo położyć się tak jak ja i zostaniemy tu chwilę, również głęboko oddychając, doprowadzając nasze ciało do relaksu, żeby jak najbardziej się odprężyło i rozciągnęło. I podnosimy się z tej pozycji. Znowu przechodzimy do pozycji deski, schodzimy sobie do kija, do pozycji kobry i wyciągamy się czubkiem głowy jak najbardziej w górę. Nasze ramiona są skierowane do dołu, nie podciągamy ich pod uszy, a następnie odkładamy się na matę, przekładamy na plecy, wygodnie się tutaj układamy, tak aby dogłębnie się już zrelaksować. Rozluźniamy wszystko od stóp, łydek, kolan, ud, miednicy, brzucha, klatki piersiowej, ramion, szyi, głowy, a także twarzy. Nie zapominajcie, żeby nie zaciskać szczęki, żeby nie pojawiła się ta lwia zmarszczka, żebyśmy nie marszczyli właśnie tych brwi, żeby wszystko nam jakby opadło, rozluźnione i poddało się po prostu grawitacji, żeby było to takie uziemiające. I chwilkę tutaj zostaniemy z naszym oddechem. Najlepiej kierować go do naszego brzucha.
I powoli wracamy do świadomości, do miejsca, w którym się znajdujemy, rozciągamy się, wykonujemy taki ruch, jakiego potrzebuje nasze ciało w tym momencie. Możecie się rozciągnąć, dać ręce na boki, znowu się rozciągnąć. Po prostu to, co uważacie za najlepsze teraz. I będziemy powoli przekładać się do boku, do leżenia. Tam również możecie chwilkę zostać, przygotować się do wstania. Pięknie. Ja tu sobie chwilę zostałam, jeszcze kilka razy pooddychałam głębokim oddechem, a następnie podnosimy się, siadamy w wygodnym siadzie. Zrolujemy jeszcze nasze ramiona do tyłu, później do przodu, a następnie wyciągamy ręce w górę, składamy dłonie przed klatką piersiową i dziękujemy sobie za dzisiejszą praktykę.